Życie zaczyna się od milionów plemników, które muszą przebyć drogę trudniejszą niż najtrudniejszy maraton. Wyścig wygrywa tylko jeden. Najsilniejszy i najszybszy. Gdy dotrze do celu, chromosomy od ojca i matki łączą się, by stworzyć nowy, niepowtarzalny kod DNA. Powstaje blastocysta, czyli pęcherzyk stworzony z komórek, który podąża przez korytarze jajowodu, by znaleźć dla siebie najbardziej dogodne miejsce. Świat zewnętrzny i ten wewnątrz brzucha matki działa w swoim naturalnym cyklu. Jak wiosenny kiełkujący pęd, płód zmienia się z zarodka w człowieka i z każdą chwilą nabywa nowych cech i umiejętności. Powstają oczodoły, choć dziecko jeszcze nie widzi, i rosną maleńkie paluszki. Światy matki i płodu trwają w nieprzerwanej symbiozie. Choć noc niesie odpoczynek, praca obojga organizmów nie ma końca. Po kolei w ciele dziecka zaczynają funkcjonować najważniejsze organy i układy. Kształtują się skóra, mięśnie szkieletowe, układ nerwowy i mózg, kości kręgosłupa i układ krążenia. Każdy z nich stanie się niezbędny dziecku do końca życia. Małe serduszko zaczyna rytmicznie bić zgodnie z rytmem serca matki. Powstają płuca. Nerki zaczynają wydalać mocz. Tworzy się wątroba, trzustka i jelita. W organizmie dziecka swobodnie przepływa krew. Maleństwo reaguje już na bodźce ze świata zewnętrznego. Cały czas odkrywa coś nowego. Nastaje lato i prace wewnątrz macicy trwają bez wytchnienia. Płód zaczyna słyszeć dzięki wykształtowanemu uchu wewnętrznemu i jest coraz bardziej świadomy swojego położenia. Odkrywa, że może się przeciągać, a nawet tańczyć. Ciągle wszystkiego się uczy, również bawiąc się pępowiną. Na twarzy rosną mu brwi i rzęsy. Nasz bohater zaczyna też mieć pierwsze upodobania. Uczy się połykać wody płodowe i smakuje je. Umie się już nie tylko uśmiechać, ale potrafi nawet wybuchnąć śmiechem. Zmiany w świecie matki i dziecka zachodzą nieprzerwanie. Rozwijający się płód, mimo że wszystko otrzymuje od mamy przez pępowinę, już musi się uczyć, jak połykać, ssać i oddychać. Jego ciałko wzmacnia się. Jesienią fascynująca podróż w brzuszku mamy dobiegnie końca. Powoli zaczyna mu być ciasno. Zanim wyruszy na podbój świata, musi się dobrze ułożyć. W końcu pozostaje mu tylko zebrać całą energię na ostatni odcinek podróży. Ostatni raz zasypia w brzuchu mamy, by po przebudzeniu ruszyć w drogę. W świecie po drugiej stronie wszyscy czekają na nie z utęsknieniem. Tam jego samotna wyprawa dobiega końca.